Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Pozwólcie ukochać się Bogu przedstawia Święty Jan od Krzyża, Żywy płomień miłości, odcinek piętnasty. Czyta Iwonna Teresa. Tacy przewodnicy, nie znający stopni modlitwy ani dróg duchowych, nie widzą, że ta praca, którą polecają duszy, i ta droga rozmyślania, po której ją chcą prowadzić, już została przebyta. Mistrzowie ci, nie pojmując, jak mówię, czym jest skupienie i ta duchowa samotność duszy, którą Bóg tak wzniośle namaszcza, stosują i przeciwstawiają temu inne namaszczenia niższych ćwiczeń duchowych, czyli działania samej duszy, jak to już wspomnieliśmy. Powstaje wtedy między owymi dwoma stanami taka różnica, jaka zachodzi pomiędzy dziełem ludzkim a boskim, pomiędzy bytem naturalnym a nadprzyrodzonym, gdyż w pierwszym stanie Bóg działa w sposób nadprzyrodzony w duszy, a w drugim sama dusza działa w sposób naturalny. A najgorszym jest to, że przez działanie naturalne traci dusza samotność i skupienie wewnętrzne. A co za tym idzie, niweczy wzniosłe dzieło, które Bóg w niej dokonywał. I tak wszystko jest daremne. Traci jedno, a nie zyskuje drugiego. Niech więc rozważą ci przewodnicy dusz i mają w pamięci, że głównym działającym, prowadzącym i pobudzającym duszę w tej pracy nie są oni, lecz Duch Święty, który nigdy o tę duszę troszczyć się nie przestaje. Oni są tylko narzędziami do kierowania nimi w dążeniu do doskonałości, w wierze i prawie Bożym, według tego ducha, jakiego każdej z nich Pan Bóg daje. Jedynym więc zadaniem ich jest niedostosowywanie tych dusz do swych metod i zapatrywania, tylko baczenie na drogę, po której je Pan prowadzi. A jeśli jej nie znają, niech je pozostawią, a nie wtrącają ich w rozterkę.
Uwzględniając drogę i ducha, jakimi je Bóg prowadzi, niech się starają raczej skierowywać je do coraz to większej samotności, uciszenia i wolności ducha, zostawiając im wskazówki, by nie przywiązywały zmysłów ciała czy ducha do poszczególnych rzeczy wewnętrznych czy zewnętrznych, skoro Bóg je prowadzi przez tę samotność. Niech się nie martwią i nie obawiają, myśląc, że nic się nie czyni, bo chociaż wtedy dusza sama nic nie czyni, ale za to Bóg w niej działa. Niech wspierają duszę w dążeniu do takiej swobody i wprowadzają ją w samotność i spokój, by nie była skrępowana żadnym poszczególnym poznawaniem, żadną rzeczą duchową czy ziemską, żadnym pożądaniem jakiegoś smaku czy upodobania i w ogóle żadnym innym wrażeniem, lecz żeby była opróżniona w całkowitym wyzbyciu się wszelkiej rzeczy stworzonej, w zupełnym ubóstwie ducha. Oto bowiem jedynie ma się starać dusza ze swej strony, jak naucza sam Syn Boży, mówiąc: każdy z was, który nie wyrzeka się wszystkiego, co ma, nie może być moim uczniem. Słowa te odnoszą się nie tylko do wyrzeczenia się przez wolę rzeczy cielesnych i doczesnych, lecz również do ogołocenia się z duchowych, gdyż na tym właśnie opiera się ubóstwo ducha, do którego jest przywiązane błogosławieństwo Syna Bożego. Gdy więc dusza całkowicie wyzuła się z siebie i uwolniła się od jakiegokolwiek przywiązania, czyli uczyniła to, co tylko ze swej strony uczynić była powinna i mogła, to jest rzeczą niemożliwą, by Bóg nie działał również ze swej strony i nie udzielał się jej, przynajmniej w ukryciu i w milczeniu. Jest to bardziej niemożliwe niż to, by słońce nie rzuciło swych promieni w czyste i pogodne miejsce, bo jak słońce podnosi się rankiem, by rzucić snop światła do twej chaty, gdy otworzysz okiennicę, tak i Pan nie zdrzemnie się ani nie zaśnie, który strzeże Izraela. Psalm sto dwudziesty, werset czwarty.
Ani chwilki nie śpi i natychmiast wejdzie do duszy ogołoconej i napełni ją boskimi skarbami. Bóg więc unosi się jak słońce nad duszami, by im udzielić, a ich przewodnicy niech tylko starają się przygotować je do tego przez praktykę doskonałości ewangelicznej, która polega na ogołoceniu się i próżni zmysłowej i duchowej. Niech sami nie pragną budować dalej, gdyż to należy już do samego Ojca Światłości, od którego zstępuje wszelki dar dobry i każda wzniosła łaska. Bo jak Dawid mówi, jeżeli Pan nie zbuduje domu, próżno pracują, którzy go budują. Pan bowiem jest niebieskim budowniczym i wzniesie w każdej duszy nadprzyrodzony gmach, jaki chce, jeśli tylko ty przygotujesz tę duszę, sprawiając, by się wyzbyła wszelkich własnych działań i odczuć naturalnych, bo one czynią ją niezdolną do budowy nadprzyrodzonej. Owszem, raczej ją osłabiają niż wspomagają. Takim twoim więc obowiązkiem jest przeprowadzić to przygotowanie w duszy, a do Boga należy, jak mówi mędrzec, kierować krokami jej do skarbów nadprzyrodzonych, taką drogą i takim sposobem, jakich ani dusza sama, ani ty nie pojmujesz. Nie mów więc, ta dusza wcale nie postępuje, gdyż nic nie czyni. Chociaż jest prawdą, że nic nie czyni, lecz właśnie przez to samo, że nic nie czyni, okażę ci, jakże wiele czyni. Jeśli bowiem rozum swój uwolni od cząstkowych pojęć, czy to naturalnych, czy duchowych, postępuje naprzód, a im bardziej się wyzbędzie tych pojęć cząstkowych i aktów rozumowania, tym szybciej postępuje, wznosząc się do najwyższego nadprzyrodzonego dobra.
Powiesz może, że dusza, nie rozważając poszczególnych rzeczy, nie może postępować naprzód. Przeciwnie, uważam, że właśnie gdyby miała te pojęcia poszczególne, nie mogłaby iść naprzód, dlatego że Bóg, do którego się wznosi rozum, przewyższa ten rozum, więc niepojęty i niedostępny jest dla rozumu. To też, jak długo rozum idzie drogą własnego poznawania, nie zbliża się do Boga, lecz oddala się od Niego. Musi więc rozum najpierw wyzbyć się siebie i swych pojęć i wierząc, a nie rozumiejąc, przez wiarę dążyć do Boga. I w ten sposób dochodzi rozum do doskonałości, gdyż tylko przez wiarę, a nie przez inny środek łączy się z Bogiem i więcej się zbliża do Boga nie rozumiejąc, niż rozumiejąc. Nie trap się więc, bo gdy rozum nie cofa się, co byłoby wtedy, gdybyś go chciał zajmować poznawaniem poszczególnych rzeczy i innymi rozumowaniami i pojęciami, byle tylko nie był bezczynny, to postępuje naprzód, gdyż pozbywa się wszystkiego, co go mogło zajmować. Żadna bowiem z tych rzeczy nie była Bogiem, który, jak wspomnieliśmy, nie może wejść do serca czymś zajętego. W tym stanie doskonałości, jeśli się nie cofa, postępuje się naprzód, a postępowaniem rozumu jest wkraczanie coraz głębiej w wiarę, czyli coraz większe zaciemnianie się tego jego, gdyż wiara jest mrokiem dla rozumu. Rozum bowiem, nie mogąc poznać, jakim jest Bóg, z konieczności musi dążyć do Niego poddany i niepojmujący, i korzystne dla niego będzie czynić właśnie to, co ty potępiasz, to jest wyzbyć się wszelkich pojęć cząstkowych, gdyż przez nie nie może wznieść się do Boga, a przeciwnie, utrudnia sobie drogę do Niego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.